W miejscowości Devon Matthew Evans uchwycił na zdjęciach prawdopodobnie UFO, które unosiło się nad morzem około 10 sekund, po czym zniknęło z ogromną prędkością. Obiekt był z czterema jasnymi światłami w formacji w kształcie trójkąta. Student wyglądał przez okno wychodzące na morze i właśnie wtedy zauważył nietypowy obiekt, który bardzo szybko zniknął, jednak był na niebie na tyle długo, aby mężczyzna zdążył wyciągnąć telefon i uchwycić UFO na zdjęciu. Zdarzenie to wywołało spore emocje i spekulacje wśród zainteresowanych, którzy próbowali wyjaśnić, czym w rzeczywistości był latający obiekt. Część osób twierdziła, że mogło to być odbicie światła ulicznego lub słońca, podczas gdy inni zasugerowali, że był to całkiem wyraźny statek na horyzoncie. Evans latający obiekt dostrzegł zaraz po tym, gdy rząd USA oficjalnie wypowiedział się na temat widocznej aktywności UFO u wybrzeży Ameryki. Zainteresowaliśmy się sprawą i w internecie znaleźliśmy nie zdjęcie, a nagranie tego zdarzenia. Na początku rzeczywiście wygląda to na UFO, jednak po dłuższym obejrzeniu wygląda to raczej na słońce lub księżyc.